Myślałeś, że zapomniał. Ale prawda jest taka, że każde wspomnienie wciąż w nim pulsuje, jakby działo się to teraz. To prawie niezauważalne, ale jeśli uciszysz się, możesz dostrzec tę obecność, która nie zanika. On nie powiedział, nie pokazał. Jednak są wspomnienia, które nie znikają, które nie poddają się czasowi, które nie ustępują zapomnieniu. A ty, nieświadomy, również nosisz w sobie ich odbicia. Są momenty, w których czujesz niewidzialny ciężar. Jakby fragment przeszłości nadal dotykał teraźniejszości. Patrzysz w przyszłość, ale coś przyciąga twój wzrok do tyłu. Jakby było coś niedokończonego. I w tym momencie twoja percepcja musi się otworzyć. Bo nie wszystko, co wydaje się ciszą, jest nieobecnością. Nie wszystko, co zdaje się dalekie, jest zapomnieniem. Może on nawet nie wypowiada, może się ukrywa, ale pamięć pulsuje. A kiedy pulsuje, wibruje także w tobie. Ile razy starałeś się pójść naprzód, nie patrząc na to? Ile razy myślałeś, że jesteś wolny, ale jakaś sytuacja, jakieś słowo, jakieś uczucie przyniosło z powrotem to, co wydawało się rozwiązane? Tak to działa. Wspomnienia nie pytają o pozwolenie. Pojawiają się w chwilach, gdy twoja dusza jest gotowa stawić im czoła. A tutaj istnieje głębokie wezwanie, bo jeśli jeszcze tego nie zauważyłeś, każde wspomnienie, które wraca, nie ma cię uwięzić, ale uwolnić. Jakby życie mówiło, spójrz jeszcze raz, jest coś, czego wciąż nie dostrzegłeś w całości. I to przekształca ból w naukę, pustkę w obecność, stratę w sens. On też to czuje, nawet jeśli nigdy tego nie wypowie, nawet jeśli wydaje się zimny, zdystansowany lub wręcz zapomniany. On jest dotykany w ten sam sposób. I może nawet nie wyobrażałeś sobie, że wręcz jego milczenie to echa wspomnień, które przez niego przechodzą. Jeśli to już ci się przydarzyło, skomentuj. Musiałem to usłyszeć. Nie jesteś sam w tej percepcji. Niewidzialne zawsze mówi, a to, co dzisiaj dostrzegasz, może być kluczem do otwarcia drzwi, które przez długi czas były zamknięte. Wciąż myślisz, że zapomniał. Jednak w nim nie ma zapomnienia, tylko milczenie. A milczenie często jest najwyższą formą obecności. To ciekawe, jak umysł stara się wymazać. Tworzy mechanizmy, buduje rozproszenia, wymyśla zajęcia, aby wspomnienie nie przelało się przez krawędź. Ale serce nie działa w ten sposób. Serce rejestruje, wibruje, przechowuje, podtrzymuje. A to, co serce skrywa, prędzej czy później całe ciało odczuwa. Zauważ coś ważnego. To, co pozostaje w nim, nie jest tylko wspomnieniem w powszechnym rozumieniu, jak fotografia schowana w szufladzie. To żywa pamięć. To coś, co wciąż oddycha, co wciąż rozmawia, co wciąż przenika dzisiaj z intensywnością wczoraj. Możesz to poczuć w detalach. Spojrzenie, które umyka, oddech, który się zmienia, słowo, które wypowiada się z większym ciężarem.
a nawet najgłębsze milczenie, które nie jest pustką, lecz wypełnione niewypowiedzianymi znaczeniami. On nie zapomniał. I dostrzegasz to, gdy patrzysz głębiej niż na powierzchnię. To, co czujesz jako brak, on czuje jako nadmiar. Nadmiar obrazów, nadmiar dźwięków, nadmiar wspomnień, które nie znikają. Dlatego milknie, ponieważ mówienie mogłoby nadto odsłonić to, co w nim wciąż jest kruche. A tutaj pojawia się objawienie. Często zapomnienie nie jest prawdziwe, to tylko obrona. On nie wymazał, on po prostu zbudował bariery, aby nie być znowu przejście przez ból. Lecz w jego wnętrzu każdy fragment wciąż jest żywy, każda chwila wciąż pulsuje. I za każdym razem, gdy coś dotknie tego punktu, dostrzegasz to, nie musząc niczego mówić. Czy już to przeżyłeś? To uczucie, że ktoś udaje, iż nie pamięta, ale w głębi duszy zdajesz sobie sprawę, że pamięta nawet najbardziej subtelne szczegóły? To cicha gra. Z jednej strony próba ukrycia, z drugiej percepcja, która chwyta niewidoczne, a niewidoczne nie kłamie. Ta percepcja może być ciężarem, ale może być także darem, bo ponieważ ona pokazuje, że nie jesteś sam przywiązany do tego kabla przeszłości. On także nosi, on także czuje. I może to właśnie to zbliża, nawet gdy wszystko wydaje się odległe. Czasami myślisz, ale czemu to zawsze wraca? A odpowiedź jest prosta i głęboka. Ponieważ wciąż nie dostrzegłeś wszystkiego, co musisz dostrzec. I on także. Wspomnienie wraca nie tylko po to, by zranić, ale po to, by nauczyć. Przybywa jako mistrz przebrany, powtarzając lekcję, aż nauczysz się. A kiedy się uczysz, ból się rozprasza, ale sens pozostaje. To jest prawdziwy cel pamięci, która nie wygasa. Musisz zrozumieć, że jeśli to pulsuje w nim, to dlatego, że istnieje coś, co musi być uznane, a nie ukrywane. Im bardziej stara się zapomnieć, tym bardziej ciało pamięta. Niezamierzony gest, zgubione spojrzenie, cisza, która oskarża. To wszystko jest językiem pamięci. A ty, kiedy dostrzegasz te znaki, zaczynasz czuć, że istnieje więź, która nigdy nie została zerwana. Więź, której czas nie zdegenerował. Więź, która nadal prosi o tłumaczenie. Dlatego nie daj się oszukać. To, co wydaje się zapomnieniem, jest w rzeczywistości oporem. A opór jest tylko objawem tego, co wciąż nie zostało przyjęte. Teraz wdychaj głęboko. Pomyśl o chwilach, gdy czułeś ten ciężar w powietrzu. On milczał, był daleko, może zimny, ale w nim istniał wir wspomnień.
I ty to dostrzegłeś, nawet bez dowodów. Dostrzegłeś. Ta percepcja różni tych, którzy żyją na powierzchni, od tych, którzy dostrzegają głębie. A ty nie zostałeś wezwany, by żyć na powierzchni. Zostałeś wezwany, by dostrzegać niewidzialne, czuć to, co oczy nie pokazują, słuchać tego, co milczenie ujawnia. Jeśli to ma sens do tej pory, napisz tak w komentarzach. Ale jest coś jeszcze głębszego. Najboleśniejsze wspomnienia nie są tymi, które przynoszą wyraźne obrazy, ale tymi, które pojawiają się jako niewytłumaczalne odczucia. Nie widzisz, ale czujesz. On nie mówi, ale przekazuje. To jest tak, jakby energia pamięci nadal przechodziła między nimi, tworząc echa, których nie da się wyrazić słowami. Musisz być czujny, bo każde echo to wiadomość. Nie zapomniał, ponieważ jest coś, co musi zostać pojednane. I dopóki to pojednanie nie nastąpi, wspomnienia będą wciąż żywe. Nie jako wrogowie, ale jako znaki. Są tacy, którzy próbują to wymazać za pomocą rozproszeń. Inni próbują zastąpić je nowymi historiami. Ale to, co nie zostało uleczone, powraca. Zawsze powraca. Bo nie chodzi o zapomnienie. Chodzi o integrację. O spojrzenie do środka i dostrzegnięcie tego, co naprawdę zasługuje na szacunek. A tu kryje się sekret. Najcięższe wspomnienia to te, które skrywają miłość. Miłość niewyrażona, niedokończona, nierozpoznana. To, co boli, nie jest tylko wspomnieniem jako takim, ale miłością, która zawisła wewnątrz. I dlatego on nie zapomina, bo miłość nie zapomina. Ona jedynie przekształca się w milczenie, w opór, w obronę, ale pozostaje. Teraz dobrze pomyśl. Ile razy zauważyłeś, że to, co wydawało się bólem, w rzeczywistości było formą nierozwiązanej miłości? I ile razy jego milczenie było próbą ochrony tej miłości, nawet bez świadomości, jak ją wyrazić? To jest kluczowy punkt. Nie zapomniał, bo miłość na to nie pozwoliła. I dostrzegasz to, gdy spoglądasz poza ból. Zapomnienie to iluzja. Pamięć, nawet ukryta, wciąż jest obecna. A ty, gdy to dostrzegasz, masz moc przekształcenia tej pamięci w uzdrowienie. Jeśli to już ci się zdarzyło, skomentuj. Musiałem to usłyszeć. Wciąż wierzysz, że on zapomniał. Ale im bardziej uważnie patrzysz, tym więcej dostrzegasz, że nie ma zapomnienia, jest tylko milczenie skrywające tajemnicę. On nosi wspomnienia, jakby nosił niewidoczne blizny. Nie są na widoku, ale są dostrzegalne, gdy patrzysz głębiej, a nawet bez słów zostawia znaki. Małe ruchy, nagłe pauzy, spojrzenia, które wydają się uciekać w odległe miejsce. To te szczegóły zwracają uwagę na prawdę. On nic nie zatarł.
Czy zauważyłeś, jak czasami jego milczenie waży więcej niż 1000 słów? To dlatego, że to milczenie jest pełne wspomnień, które wciąż wibrują. Milczenie nie jest puste. Jest przestrzenią zamieszkałą przez wszystko, co nie mogło być powiedziane. Im bardziej stara się ukryć, tym bardziej staje się zauważalne. Bo ciało nie kłamie, oczy nie kłamią, oddech nie kłamie. Możesz próbować oszukać umysł, ale ciało zawsze zdradza. Jest moment, w którym dostrzegasz to w sposób niemal niewytłumaczalny. To nie jest logika, to nie jest rozumowanie, to czysta percepcja. Dostrzegasz, co on czuje, nawet gdy przysięga, że już nie czuje. Dostrzegasz, że wspomnienie nie zniknęło. Ono trwa, ono oddycha, ono się porusza. A może już zastanawiałeś się, dlaczego nie mówi? Dlaczego nie otwiera przestrzeni dla tego, co trzyma? Odpowiedź jest prosta i bolesna, ponieważ mówienie wymagałoby przeżycia na nowo, a przeżycie na nowo wymaga odwagi, która nie zawsze jest dostępna. Nie zapomniał, ale także nie potrafił sobie z tym poradzić. I tak zbudował bariery, stworzył mury, wymyślił obrony, ale dostrzegasz dziury w tych murach, szczeliny, przez które prawda ucieka, bo prawda zawsze ucieka. Może być stłumiona, ale nigdy całkowicie uciszona. A w głębi duszy wiesz, to, czego nie powiedział, wciąż krzyczy w nim. I ten krzyk, choć cichy, dociera do ciebie. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Tę niewidzialną więź, która sprawia, że dostrzegasz rzeczy, których nikt nie wyjaśnił. Tę intuicję, która pokazuje ci to, czego oczy nie widzą? To nie jest wyobraźnia, to jest percepcja. I to dzięki niej rozumiesz, że on nie zapomniał. Zapominanie byłoby łatwe, byłoby lekkie, ale to, co dostrzegasz w nim, nie jest lekkością, to ciężar. Ciężar, który manifestuje się w zagubionych spojrzeniach, w niewypowiedzianych słowach, w milczeniach, które trwają. Czy kiedykolwiek poczułeś wspomnienie, które nie było twoje? Jakby on przekazał część tego, co nosi, tobie bez pytania, bez mówienia. Tak działa energia wspomnień. Poruszają się między ludźmi połączeniami niewidzialnymi, a ty, wrażliwy jak jesteś, dostrzegasz to. Prawda jest taka, że on nie zapomniał, ponieważ pewnych rzeczy nie da się zapomnieć. Pozostają one wpisane w duszę, a dusza nie podlega upływowi czasu. Przechowuje, rejestruje, utrzymuje żywe to, co musi być zrozumiane. I jesteś wzywany do zrozumienia, aby nie tylko dostrzegać ból, ale również dostrzegać to, co się w nim kryje, ponieważ za każdym bólem istnieje miłość, która nie została wyrażona, a za każdą ciszą kryje się krzyk obecności. Jeśli dostrzegłeś to u kogoś, skomentuj, już to przeżyłem. Teraz spójrz głębiej. Ile razy myliłeś jego ciszę z obojętnością? I ile razy dostrzegłeś, że ta cisza w rzeczywistości była nadmiarem? Nadmiar wspomnień, nadmiar uczuć, nadmiar niewypowiedzianych słów. Jego serce nie zapomniało. Jego ciało nie zapomniało.
I dlatego życie wciąż przynosi znaki, ponieważ to, co nie zostało uzdrowione, uporczywie wraca. Możesz to ignorować, ale nie możesz tego wymazać. Możesz udawać, ale nie możesz tego unieważnić, ponieważ pamięć jest odciśnięta, a to, co jest odciśnięte, nie rozpuszcza się w pustce. A oto sekret. On nie zapomniał, ponieważ miłość tego nie pozwala. Miłość pozostaje. Nawet przebrana za ból, nawet ukryta za oporem, ona trwa. A ty dostrzegasz to za każdym razem, gdy patrzysz głębiej. Miłość nie zapomina, ona tylko zmienia formę. A gdy nie znajduje przestrzeni na wyrażenie, przekształca się w uporczywe wspomnienie. Dlatego za każdym razem, gdy on próbuje zapomnieć, życie przypomina. Za każdym razem, gdy próbuje uciec, coś wraca. I za każdym razem, gdy się zbliżasz, dostrzegasz to. Ta percepcja jest twoim kluczem. Pokazuje ci, że nic nie zostało utracone, że pamięć nie przyszła, aby uwięzić, ale aby prowadzić, że cisza nie przyszła, aby zaprzeczyć, ale aby wskazać, że on nie zapomniał, ponieważ w głębi serca wciąż jest coś do uznania. Dostrzegłeś to, prawda? Wspomnienie nie jest wrogiem, jest przewodnikiem. Wzywa cię, abyś spojrzał jeszcze raz, aby wysłuchać tego, co wciąż nie zostało usłyszane, aby rozpoznać to, co wciąż nie zostało uhonorowane. I w chwili, gdy zauważasz to wezwanie, wszystko się zmienia. Ból staje się nauką. Milczenie staje się językiem. A to, co wydawało się nieobecnością, ujawnia się jako obecność. Czy już doświadczyłeś tej przemiany? Gdy nagle rozumiesz, że wspomnienie to nie ciężar, lecz zaproszenie? Jeśli tak, napisz w komentarzach: już to dostrzegłem w swoim życiu. Myślisz, że już wszystko rozumiesz, ale wciąż istnieje coś głębszego. Ponieważ zrozumienie, że on nie zapomniał, to tylko pierwsza warstwa. Prawdziwe objawienie polega na zrozumieniu, dlaczego wciąż to zachowuje. Wspomnienie, które nie puszcza, nie jest błędem, jest prośbą. Cichą prośbą duszy, aby coś zostało uznane, przyjęte i zintegrowane. On nie zapomina, ponieważ jest część niego, która wciąż musi się pojednać z tym. I dopóki nie ma pojednania, wspomnienie pozostaje żywe, jak płomień, który nigdy nie gaśnie. Zauważyłeś, że w niektórych momentach jego wzrok ginie, jakby podróżował w czasie? W tym momencie wspomnienie się manifestuje. Dostrzegasz. Jego ciało jest obecne, ale umysł i serce odwiedzają inną rzeczywistość. I nie ma znaczenia, jak bardzo próbuje to ukryć. Czujesz tę nagłą nieobecność, jakbyś stał przed niewidzialnym portalem. On nie zapomniał. I może ty też nie, ponieważ wspomnienia splatają się ze sobą, a to, co jeden przechowuje, drugi czuje. Dlatego dostrzegasz nawet to, co nigdy nie zostało powiedziane. Jego milczenie nie jest zaprzeczeniem, jest ochroną.
Ochroną przed ryzykiem przeżywania niezałatwionych bóli. Ochroną przed strachem, że otwierając, rana znów zacznie krwawić. Ale w milczeniu wszystko wciąż pulsuje. I czujesz, dostrzegasz. Ta percepcja może być niekomfortowa, ale jest także darem, ponieważ tylko ten, kto dostrzega, może przeobrażać. Tylko ten, kto widzi poza powierzchnię, może przerwać cykl powtórzeń. Jeśli to już dotknęło twojego serca, napisz w komentarzu: potrzebowałem tej jasności. Teraz wyobraź sobie, co by się stało, gdyby zamiast walczyć z tymi wspomnieniami, zaczął je honorować? Co jeśli zamiast opierać się, pozwoliłby sobie dostrzegać, co każde wspomnienie naprawdę niesie? Ból straciłby swoją siłę. Cisza przestałaby być więzieniem. Wspomnienie stałoby się sojusznikiem. Ale zanim to nastąpi, będziesz nadal dostrzegać znaki. Małe gesty, pauzy, słowa, które niosą większy ładunek niż się wydaje. I w tym momencie rozumiesz, życie nigdy nie zostawia niczego niedokończonego. Powtarza, aż zostanie zrozumiane. Wraca, aż zostanie uhonorowane. Dostrzegłeś to? To nie chodzi o zapomnienie ani pamięć, chodzi o uzdrowienie. I dopóki uzdrowienie nie nadejdzie, wspomnienie upiera się, by pozostać. On nie zapomniał, ponieważ nie powinien zapomnieć. I dostrzegasz to, ponieważ ty także nie powinieneś ignorować. Pamięć jest mostem. Tylko przechodząc przez ten most, dusza znajduje spokój. To dopiero początek. Jeśli to cię dotknęło, następny film odkryje to, co wciąż jest ukryte. Kliknij i kontynuuj tę podróż ze mną.